Jestem w lesie, a tutaj takie rzeczy. Piorun uderzył w wielką jodłę. Wczoraj była mocna burza i tu widzimy, jak odpadł czubek. Tutaj poszedł piorun, a tam jest miejsce, gdzie uderzył piorun. I ten czubek stamtąd spadł tutaj. Ale mało tego, to gdzieś od połowy tego drzewa jest jeszcze rozstrzał. O, tutaj w tym miejscu, w tym miejscu takie wielkie odłamki. No, siła musiała być potężna. Tu jest wierzchołek tego drzewa, tej jodły. O, tu jakiś grzybek rośnie. A tutaj drugi. Trzeci. Może one tak lubią tam, gdzie uderzył piorun. Tam sobie grzybki rosną. No ale tutaj bardzo duże zniszczenia. Cały wierzchołek na ziemi. Tak swoją drogą ta jodła była yy, oznaczona przez leśniczych. Była do wycinki. No kawał drzewa tak naprawdę na dobry materiał. Prościutka była. Nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, no ale siła była niesamowita. Może tutaj byłoby coś widać. Tak mi się wydaje, że to piorun. No bo jakie jest inne wytłumaczenie tego, że od połowy drzewa jest taka wielka drzazga? Się odgięła. Skoro tutaj nawet nie, yy, tu się nie złamało nic, tylko tu się drzazga od drzewa odgięła. A złamało się tam, na samym szczycie. Ale tu jeszcze widzę jest. Może tutaj gdzieś uderzył.
No nie wiem, ciekawe. Obrażenia, siła bardzo duża. O, a tu jakie ciekawe drzewo, tak samo. Dobra. To na razie tyle. Grzybków nie ma. Yy, szukam, chodzę. Jednak to nie jest jeszcze moment na nagrywanie dużej ilości yy, grzybów. Na razie. Pozdrawiam.